To jest idea wspierająca dzieci z zespołem Downa głównie, ale również dzieci z wszelkimi niepełnosprawnościami. Zorganizowaliśmy bieg po to, żeby zebrać pieniążki na półkolonie dla tych dzieciaczków właśnie. Udział może wziąć każdy. Mogą biec dzieci, jeździć na rowerkach, na hulajnogach, dorośli.
Jest to bardzo fajna gliwicka impreza i myślę, że już się wpisała w cykliczność i systematyczność. Co roku jest odbywana. Dlatego i również chcemy tutaj wziąć udział w tym kolorowym dniu i łączyć się wesprzeć akcję właśnie dzieci z zespołem Downa i również inne i Fundację Tośkę.
W tym roku mamy 999 pakietów wydanych, jeszcze nie, ale mamy nadzieję wydamy. Natomiast już wiemy o tym, że biegnących będzie trochę więcej, ponieważ ludzie zadeklarowali, że przyjdą i pobiegną nawet bez numerów startowych, po prostu żeby wesprzeć dzieciaki, żeby być z nami, żeby okazać tą solidarność z ludźmi niepełnosprawnościami.
Jak się biegło?
Rewelacyjnie. Bardzo dobrze. Jak się biegło?
Fajnie.
Fajnie.
Pierwszy raz?
Nie, drugi raz. Jesteśmy ze szkoły specjalnej w Zabrzu, tak? Tak. I mamy jaki klub sportowy? Grupa biegowa, odwróć się, dodaj mi skrzydeł i biegniemy na wszystkich biegach charytatywnych w okolicy, tak? Tak. Było super.
Wzięliśmy udział w biegu, ponieważ chcemy pokazać, że integrujemy się też z osobami niepełnosprawnymi. Oni tutaj są, mnie zawsze fascynują, bo są tacy radośni. No i też chcieliśmy poczuć taką radość razem.
Trochę zmęczyłem się, ale ogólnie okej, fajnie było.
Impreza rośnie w siłę i to powiem panu, że strasznie mnie wzrusza, bo to pokazuje, jak bardzo takie coś jest potrzebne, jakim jesteśmy fajnym społeczeństwem i potrzebujemy takich właśnie, takiej przestrzeni do otwartych spotkań, żeby wszyscy czuli się akceptowani.
Każda złotówka przybliża dzieciaki właśnie do tych półkolonii i jakby one są dla nas priorytetem. No, chcielibyśmy, żeby te dzieci mogły wziąć udział, żeby rodzice nie musieli brać udziału w tych półkoloniach, tylko dzieci pod opieką wykwalifikowanej kadry mogły tam po prostu spędzić czas w wakacje.
To są półkolonie dla dzieci z niepełnosprawnościami, dla dzieci normatywnych. W zeszłym roku były to 4 turnusy. Są turnusy integracyjne, czyli takie, na których są dzieci z niepełnosprawnością, dzieci normatywne. Są też turnusy specjalne dedykowane dzieciom ze spektrum albo dzieciom z głęboką niepełnosprawnością.
Nie ma nic ważniejszego niż akceptacja, niż równość, niż takie przekonanie, że warto wspierać tych, którzy tego naszego wsparcia potrzebują. Więc biegniemy po raz czwarty w kolorowych skarpetkach, pokazując, że wprawdzie trisomia jest jakimś utrudnieniem dla życia, ale to jest tylko powód ku temu, żebyśmy próbowali zrobić wszystko, żeby osoby z zespołem Downa mogły się dobrze rozwijać, dzieciaki mogły się dobrze rozwijać i mogły się czuć po prostu dobrze, czując też wsparcie nas wszystkich i pełną akceptację.
Fundacja Tośka i Przyjaciele wspieramy dzieci z zespołem Downa, z innymi niepełnosprawnościami i ich rodziny, czyli właśnie naszym priorytetem jest włączenie społeczne, stąd właśnie organizacja takich wydarzeń, organizacja półkolonii, zajęć sportowych dla dzieci, tanecznych, warsztatów, ale też wsparcie dla rodziców, spotkania z rodzicami, wsparcie psychologiczne. Szerzymy świadomość, czyli prowadzimy warsztaty w szkołach generalnie i oczywiście też wspieramy edukację, działamy na rzecz edukacji włączającej w Gliwicach, także bardzo szeroko chcemy zmieniać naszą lokalną społeczność po to, żeby dzieciom z zespołem Downa i ich rodzinom żyło się coraz lepiej.